To kasyno było pierwszą odpowiedzią na gwałtowny wzrost ruchu turystycznego w Batumi. Otwarte jest siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Odwiedzają je miłośnicy hazardu z całego regionu, ale najwięcej jest tu gości z Turcji.
E, Genelde para getirmiyorum.
Płacę zawsze kartą kredytową, gotówkę pobieram z automatu.
Kart, kredi kartı getiriyorum. Buradan.
sto milionów euro. Taką sumę każdego miesiąca pozostawiają w nocnych klubach i kasynach w Batumi tureccy turyści, oszacowała Turecka Izba Handlowa. Teraz w Batumi na tureckich graczy czekają już cztery kasyna, a kolejne są w budowie. Korzysta z tego przede wszystkim miasto. Dla miasta salony gry to prawdziwy stymulator rozwoju gospodarczego. W Turcji gry hazardowe są zabronione. Od czasu otwarcia granicy gruzińsko-tureckiej kwitnie więc ruch turystyczny między Europą a Małą Azją. Po zapadnięciu zmroku Nuksar Kwariszwili organizuje wycieczki łodzią wzdłuż portu. Robi to już od lat, każdego wieczoru. Łódź należy do jego syna. Wycieczka kosztuje w przeliczeniu około dwudziestu złotych. Nuksara cieszy szybki rozwój rodzimego miasta.
აიღეს ერთი ორი წლის წინ დელფინარიუმის უკან ვნახე, ის არ შეიძლება და მერე იქიდან გადაიტანეს სადღაც წაიღეს, ვერ გეტყვი.
Kasyna należą do atmosfery morskich kąpielisk. Turyści szukają rozrywki, a do hazardu nikt nikogo nie zmusza. Do nocnych klubów też nie zaciąga się gości siłą. Prostytucja koncentruje się głównie na przedmieściach Batumi. W Gruzji prostytucja jest wprawdzie nielegalna, ale tolerowana. Większość klientów to goście z sąsiedniej Turcji. W klubach nocnych grany jest głównie turecki pop. Obraz jakby z innego świata, romantyczny ideał miłości. To też Batumi. Ale to wszystko ma też swoje ciemne strony. Od czasu otwarcia granicy turecki konsulat w Batumi ma pełne ręce roboty. Nieustannie dzwonią tureckie młode mężatki poszukujące swych mężów.
Their family members going to, to other country.
To całkiem normalne. Ich mężowie wybrali się do obcego kraju.
If they get no, no information after a half day or a hour, they get a, a little bit panic, you know.
Kiedy po kilku godzinach lub w przeciągu dnia nie otrzymują od nich żadnych wieści, wpadają w panikę. Dzienne zarobki w Batumi kształtują się różnie. W tej dzielnicy nie są wysokie. To drugie oblicze miasta z zakątkami, na których odciśnięte jest piętno postsowieckiego rozkładu. Wątpliwości co do pożytku ze wzmożonego ruchu turystycznego mają starsi mieszkańcy Batumi.
კაზინოს არაფერი შედეგი არ მოაქვს ხალხისთვის.
Czy kasyno daje ludziom coś dobrego? Nie, nic.
ფულის ფლანგო არის და დამატება.
To czyste marnotrawstwo pieniędzy. Tymczasem burmistrz miasta jedzie na jeden z placów budowy, gdzie powstaje cały kompleks wakacyjnych apartamentów. Batumi liczy bowiem w przyszłości na turystów z Europy.
თავისი სტანდარტი, თავისი ფუნქციით კაზინო ფიქრობ, რომ შეინარჩუნებს სახეს, მაგრამ რამდენად აქტუალური იქნება ვიზიტორისთვის, ეს უკვე მომავლის დროა.
W przyszłości jeszcze bardziej będziemy inwestować w rekreację. Wtedy kasyna stracą na znaczeniu, staną się jedną z wielu atrakcji. Trochę Las Vegas, szczypta Dubaju, lekki powiew lazurowego wybrzeża. Batumi jest miastem łaknącym uwagi i uznania.